Cześć, dzisiaj, jak już mówiłem, będę konfigurował nowego iPhone'a 13 mini. Będę na niego przelewał dane z iPhone'a 7. Po pierwsze, odblokowywujemy iPhone'a 7. Wchodzimy w ustawienia. Bierzemy ogólne. Przenieś zawartość lub wyzeruj. Zaczynamy. Nie teraz. Teraz nam iPhone tworzy backup. Niestety nam cały czas szacuje pozostały czas. Zaraz wracam. Tuż po tym, kiedy backup się stworzy. Więc jeśli jeszcze byście chcieli wiedzieć, to do backupa trzeba wejść tutaj w Apple ID i tam będziecie mieli swoje urządzenie i musicie wybrać urządzenie i zrób backup. Tu jak widzicie, jest tak mało pamięci w tym telefonie, że nie mamy po prostu, no po prostu ten backup się będzie tworzył pewnie no tak kilka dobrych minut. W tym czasie na tym iPhone'ie możemy tu sobie już wybrać. O, już mamy backup. I tu musimy wejść dalej. Łączę się. O. I teraz musimy ten obrazek skierować na w tym iPhone'ie na ten. O. I już mamy. I teraz już wszystko powinniśmy kończyć na tym iPhone'ie. Tu podajemy kod. I teraz iPhone się konfiguruje. Zaraz będziemy jeszcze mieli do wybrania kilka rzeczy. Jak widzieliście przed chwilą, wybieraliśmy język. To właśnie tak. I tutaj w tym iPhone'ie jest podana nazwa. O. Tu mamy wybierz sieć Wi-Fi. O.
Teraz proszę Was, żebyście chwilę poczekali. Tutaj spokojnie, ja tylko muszę sprawdzić hasło do Wi-Fi. Dobrze, tu już wybrałem sieć Wi-Fi. Teraz przechodzimy dalej. I teraz iPhone będzie się przez parę minut aktywował, więc zaraz znowu do nas wrócę chwilę po aktywowaniu. Nie wiem, czy widzieliście, ale przed chwilą tu pokazywała się godzina 6:54. Teraz pokazała się aktualna godzina. Jak widzicie, o. Konfigurowanie Face ID. Tu możemy skonfigurować, ale niestety nie jest to telefon dla mnie, więc biorę skonfiguruj później. Już w moim poprzednim filmie możecie zobaczyć, jak to zrobić. I teraz od 10 do 15 minut iPhone będzie przenosił dane. Tutaj jak zobaczymy, odblokujemy tego nowego iPhone'a 13 mini, to mamy już tutaj regulamin. Tak, akceptuję. Już jestem związana z nim wiele razy, więc to tak. I teraz muszę tu podać e-mail, więc zaraz wracam tuż po podaniu. Dobra. Tutaj już właśnie wpisałem to Apple ID. To właściwie nic tutaj nie było pomiędzy, tak się wydaje. Ale musiałem tylko jeszcze raz zaakceptować to co poprzednio, więc to już pominąłem, bo nie wiedziałem, czy to na pewno zadziała. Teraz już widzę, że wszystko działa. Wziąłem teraz dalej. Karty skonfiguruj później. Sobie zasłonię lekko. O. Analizy iPhone'a. Pomagaj Apple udostępniać produkty i usługi pozwalające na analizę danych. Nie, to nie udostępniaj. Oj, oj, oj. Jak widzicie, mamy duży kłopot. Bo ja nie wiem, co teraz się stało. No to już muszę go wyzerować.
Tylko się boję, że to będzie z tym. Dobrze, za chwilę do Was wrócę, bo tutaj naprawdę mam sytuację. Zapytam zaraz tutaj i naprawdę wrócę. Cześć, mi właśnie ten iPhone się tutaj trochę zeruje. Mam nadzieję, że to długo nie potrwa, bo jest już dość późno. No ja widzę, że to na razie się nie za bardzo rusza. No tak, jak widzicie, to zeruję tylko tego iPhone'a, więc nie ma co się martwić. O, i wszystko mamy po prostu od nowa. Ja teraz to pominę. O. I teraz zrobię to samo, jak dojdę do tamtego momentu, gdzie skończyłem, to dam znać. Cześć. To był następny od razu krok po tym wyzerowaniu, jak już to przestawiłem wszystko. To właśnie był następny krok, a mianowicie przenoszenie danych z danych na iPhone'a z iPhone'a. Tu pokazuje, że zostało 12 minut. Ja jednak chciałbym wam dodać, żebyście się nie martwili, kiedy pokażę wam się takie coś jak ta. Po prostu zajmie wam to więcej czasu trochę, ale naprawdę szybko to już potem poszło. Więc nie martwcie się. Zaraz po 11 minutach lub tam może szybciej, może później wracam. Tutaj już tak gdzieś od jakichś 10 minut wyświetla się, że zostało 5 minut. Spokojnie, to jak już kilka razy właśnie takie iPhony przenosiłem dane, to kilka razy takie rzeczy już tu się zdarzały. Jak widzicie, tutaj mogę wam to przybliżyć do kamery. Tu jest to właśnie 5 minut. Myślę, że tak jeszcze z 10 zostało, bo to tak czasem trochę oszukuję, ale czasem oszukuję też w drugą stronę. Na przykład jak aktualizowałem Apple Watcha, to pokazało się, że zostało 10 godzin aktualizacji. Potem pokazało się jeszcze, że zostało 2 dni. Tak, dwie doby. Więc to czasem oszukuję, czasem nie. I no za to 5, 10 minut znowu tutaj wracam.
Tu, jak widzicie, pokazuje, że przesyłanie się zakończyło. Dane zostały przeniesione na drugiego iPhone'a, więc ten iPhone już nam nie będzie za teraz, no już raczej potrzebny, więc jeśli, nie wiem, taki model to już się raczej <laughs> nie sprzeda. No choć naprawdę, no jeśli no byście bardzo, bardzo się uparli, no i ten na pewno trzeba najpierw wyłączyć. Ale obstawiam, że ten po prostu zostanie. No nie będziemy go tu nigdzie brali. No jak widzicie, no naprawdę jest tu stary i brudny. Więc go też by się przydało <laughs> czasem umyć. Mam nadzieję, że wasz iPhone tak nie wygląda. Choć w sumie to w etui to za bardzo nic nie widać. Dobrze, więc tu mamy właśnie przesyłanie zakończone. Dane zostały przeniesione na drugiego iPhone'a. Tu mamy ten słynny pasek, on jest znany też z różnych aktualizacji. Zaraz jak się skończy, to Wam pokażę, czy jeszcze coś zostało, czy już my naprawdę mamy wszystko gotowe i będziemy mogli się zająć Apple Watch. No i tu właśnie nam się już telefon włączył, wpisuję kod. Odtwarzanie zakończone, aplikacje i dane będą nadal pobierane w tle. Dalej. Face ID. Skonfiguruj później. Tu możemy przeczytać. Może coś jest ciekawego na końcu. Nie ma. Akceptuję. Akceptuję. Apple Pay skonfiguruj później w portfelu. O tym też pewnie nakręcę kiedyś odcinek. Udostępnij nagrania dźwiękowe. Nie teraz. iPhone wita. Przesuń palcem w górę, aby rozpocząć. I mamy już wszystko przelane. Jak widzicie, tu ciekawy jestem. O, w takim razie nie będzie odcinku Apple Watchu, prawdopodobnie, bo tutaj pokazuje, że zegarek jest już połączony. To już zobaczę później, jak to wszystko się pobierze, bo teraz to już też jest trochę ciepło od tych aktualizacji. Więc w dzisiejszym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał.
Aha, bo <laughs> zapomniałem, że zegarek jest rozładowany. Więc może jeszcze nakręcę o tym połączeniu, właśnie może jakiegoś shortsa albo film. Więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję, że Wam też pomógł. Zostawcie jakiś komentarz, jeśli chcecie się o coś dopytać, zapytać, pochwalić. Więc możecie taki komentarz zostawić. I zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić nowszych filmów. Oraz polecam Wam wejść na stronę mojego kanału, żeby zobaczyć starsze filmy, których jeszcze nie widzieliście. Gorąco pozdrawiam. Pa.